Tani samolocik mamy, za sześć dych na AliExpress go wyrywamy. I nad Bałtykiem zaraz go sobie popuszczamy. Ale zanim go popuszczamy, to chodźcie wam pokażę, co jest w wyposażeniu. Pudełko tak się prezentuje, a w pudełku kółka do samolotu mamy, zapasowe śmigła mamy, prostą ładowarkę na U S B mamy, bateryjkę mamy, pilota mamy i nasz samolocik całkiem ładny mamy. Do wszystkiego macie link w opisie filmu, moim bio i komentarzu. A teraz polatajmy.
Nieźle, nieźle. Czub ma metalowy?
Także lata ładnie, zgrabnie i powabnie. Za sześć dych nic lepszego właściwie nie dostaniecie. Link macie w komentarzu, opisie i bio.